Nvidia jest w dupie. W taki sposób przedstawiłem wam w zasadzie większość newsów dzisiejszego prawie że specjalnego wydania Technika. Ale oprócz tego leak ceny Nintendo Switcha 2, nowy chiński model AI, który niszczy konkurencję oraz światełko w tunelu dla graczy, którzy szukają nowej karty graficznej. Nie wiem, co więcej powiedzieć, dlatego po prostu zapraszam do oglądania. Cena Nintendo Switcha 2 w Europie została ujawniona i niestety nie ma tak dobrze jak w poprzednich newsach, ale hej, okolice 1550 zł, w Polsce pewnie około 1600, nie jest taka zła jak na nową konsolę, która do tego jest przenośna. Włoski sklep gamesandmovies.it doprowadził do leaku, jakby w ich ofercie Nintendo Switch 2 był dostępny w cenie 365 euro. To najprawdopodobniej na polskie będzie właśnie przeliczone jako 1600 zł. Jest to nieco więcej niż podawane przeze mnie jakiś czas temu 1200 zł, natomiast jak za nową konsolkę, która ma duże szanse okazać się gigantycznym sukcesem, nie jest to dużo. Ponadto sklep informuje, że będzie to produkt quantité limitissime, co oznacza, że sklep spodziewa się, że nie dla wszystkich Switcha 2 wystarczy. Jak będzie w praktyce? Czy w skalperzy wykupią cały sklep, czy może jednak zostawią coś dla zwykłych konsumentów? Tego niestety dowiemy się dopiero z czasem. Osobiście mam nadzieję położyć swoje ręce na Switchu 2, dlatego koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie tego przegapić. Przegapić również nie chcecie rozwoju na polu technologii AI. Na rynku pojawił się nowy model sztucznej inteligencji R1 od DeepSeek. I muszę powiedzieć, jak tylko się pokazał, tak zrobiło się o nim głośno do takiego stopnia, że zainteresowały się nim media głównego nurtu. Najlepszy w tym wszystkim jest fakt, że za stworzeniem tego modelu nie stoi jakaś wielka firma. Jak donosi portal money.pl, nie wiadomo zbyt wiele. Firmę w grudniu 2023 roku założył Liang Fang. Sorki, jakbym źle to przeczytał. Osobiście testowałem najnowszy model i muszę powiedzieć, że jestem lekko wstrząśnięty. Przykładowy rant na temat incydentu PvE w Overwatchu 2, nie wchodząc w szczegóły, skrypt, który wypuściło AI, jest przerażająco dobry. Nie będę kłamał, gdyby ktoś zrobił film z wykorzystaniem tego skryptu, miałbym trudności z doszukaniem się wykorzystania AI. Również wyszukanie informacji działa w tym modelu dobrze, choć czasami bot może pominąć fakty, które by nas interesowały. Cóż, może to po prostu ja nie potrafię korzystać z AI. Niestety, jako że DeepSeek pochodzi z Komunistycznej Republiki Chin, jest, co by tu dużo mówić, po prostu ocenzurowany, na co idealnym przykładem może być moja próba zapytania się DeepSeeka, kto jest prezydentem Chin.
Ha? Czekaj, co?
Silnik początkowo zaczął odpowiadać na to pytanie, tylko po to, żeby sekundę później poprosić o inny temat, co udało mi się perfekcyjnie nagrać.
No ale dobra, mamy już na rynku ChatGPT od OpenAI. Czy nowy chiński produkt jest lepszy? Cóż, na pewno jest opłacalniejszy. Nie wgłębiając się w zbyteczne szczegóły, twórcy chwalą się, że jest o wiele tańszy zarówno w utrzymaniu, jak i rozwoju. Nie wymaga gigantycznej siły obliczeniowej, co za tym idzie, jest po prostu opłacalniejszy, a to jest dla branży najważniejsze. Co gigantycznie odbiło się na zachodnich rynkach, jak donosi Holger Sickler. Nie potrafię czytać zagranicznych nazwisk. Premiera nowego modelu AI od DeepSeek przyprawiła wiele przedsiębiorstw o gigantyczne spadki, w tym głównie Nvidia, która zanotowała spadek wartości aż o 556 miliardów dolarów. Jednak premiera nowego AI nie jest jedynym czynnikiem, przez który ta firma ma problemy, o czym będę mówił za chwilę. W sumie zagraniczne przedsiębiorstwa straciły okolice 1469 miliardów dolarów. Możliwe, że niebawem będę chciał zrobić eksperyment i za pomocą tego narzędzia w pełni zrobić materiał na kanał. Dajcie znać, jak zaopatrywalibyście się na takowy eksperyment. Dajcie też przy okazji znać, co sądzicie o korzystaniu z tego rodzaju narzędzi. Osobiście nie mam co do tego oporów, ale nie każdy musi się ze mną zgadzać. A teraz zaczynamy segment komedii, bądź jak kto woli, tragedii. Przyszłość Nvidii nie wygląda ciekawie. W ostatnim techniku poruszałem temat RTX 5090, gdzie nawet słodziłem tej karcie, mówiąc o niej nieco, jak się okazuje, z za wysoką nadzieją. Tym razem nie będzie tak przyjemnie. Na początek muszę uderzyć się w pierś. O ile ostatnio informowałem, że RTX 5090 posiada dwucyfrowy przyrost nad poprzednikiem, o tyle, no, o czym nie powiedziałem, to fakt, że karta posiada większe zużycie energii i wiele osób nazywa ją 5090 Ti, co ma swoje odzwierciedlenie w wyższym niż poprzednik poborem energii. Nie będę kłamał, patrząc na to, co mówiłem w swoich materiałach tyczącym się szklanego sufitu układów GPU, uznałem to, że po prostu tak musi być, że tak to po prostu będzie. Well, niestety jeżeli chodzi o 5080, sytuacja jest trochę inna. A i oczywiście znowu będę się posiłkował materiałami naszych polskich youtuberów. Pobór energii nie wzrósł aż tak bardzo, zwiększony zaledwie okolice 40 watów więcej od 4080. No ale jak to jest z tą najważniejszą statystyką, wydajnością? Cóż, 5080 nie jest wielce wydajniejszy od swojego poprzednika. RTX 5080 wydajnościowo będzie porównywalny ze starszym RTX 4080 Super, co sprawia, że Nvidia w ostatnim czasie nie poczyniła czegokolwiek, co można nazwać postępem. Oczywiście pomijając w tym wszystkim technologię multiframe generatingu, to na dany moment jest największy i niestety w tym wypadku jedyny atut sprzedażowy najnowszej karty Nvidia.
Ten, muszę powiedzieć, wygląda imponująco, powołując się na testy z zagranicy, faktycznie potrafi on podnieść ilość klatek nawet dwukrotnie. Jednak bądźmy szczerzy, są to klatki sztuczne, dodatkowo takie, które potrafią dodać opóźnienie. A co oprócz tego? Jak się okazuje, same kłopoty i nie mówię tutaj tylko o branży kart graficznych. Ponieważ Nvidia zdecydowała się wstrzymać sprzedaż swojej innej usługi GeForce Now. Jeżeli na dzień dzisiejszy wejdziemy na stronę i będziemy chcieli skorzystać z usługi, odbijemy się od informacji, że usługa została wyprzedana. Nie jest dostępny żaden pakiet, zarówno płatny, jak i darmowy, choć na ten moment, kiedy spróbowałem wejść do gry na swoim koncie, to nie miałem większych problemów, żeby się połączyć. Aczkolwiek kiedy weszłem na stronę, gdzie można dokonać zakupu lepszego planu, odbiłem się od komunikatu o braku możliwości kupna. Nvidia broni się, że to przez zmianę dostawcy płatności, jednak prawdę mówiąc ciężko jest mi w to uwierzyć. No ale dobra, nie będę teoretyzował, zamiast tego przejdę do kolejnego problemu Nvidii. To wszystko, o czym powiedziałem. Katastrofalna premiera RTX 5080, nowe AI z Chin i możliwe, że również zablokowanie możliwości zakupu usług GeForce Now sprawiło, że Nvidia znalazła się w ciemnej dupie, jeżeli chodzi zarówno o reputację, jak i giełdę. Jak Nvidia poradzi sobie z obecnym kryzysem? Tego niestety nie jestem w stanie przewidzieć. Przed nami jeszcze premiery RTX 5070 oraz 5060 wraz z możliwymi modelami Ti. Natomiast jeżeli te karty również okażą się fiaskiem pokroju 5080, obawiam się, że Nvidia może mieć spore tarapaty. Szczególnie, że konkurencja nie śpi. W momencie, kiedy zieloni borykają się z problemami, ze stajni czerwonych dochodzi do zadowalających przecieków. Wygląda na to, że AMD niebawem wypuści kartę, która ma szansę sporo namieszać. Mówi się, że w przygotowaniu są już dwa modele, RX 9070 oraz 9070 XT. Jak podaje IT Hardware, RX 9070 XT ma być bardzo zbliżonej wydajności względem RTX 5080, podczas kiedy to RX 9070 ma plasować się między RTX 5070 i 5070 Ti. Ponadto obydwie karty czerwonych mają posiadać 16 GB VRAMu, co patrząc na zapowiedzi Nvidii wygląda jak soczysta pięść prosto w nos. Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że są to pamięci GDDR6, co w wykorzystaniu nowszej generacji ze strony Nvidii GDDR7 może przechylić szalę zwycięstwa na stronę zielonych. Wszystko więc zależy od ceny i tu jest ciekawie, ponieważ kiedy RTX 5080 ma kosztować okolice $1000, czyli na nasze ponad 4000 zł, o tyle RX 9070 ma kosztować okolice 600-650 dolarów, czyli na nasze okolice 2500 zł. Spora różnica.
Jeżeli te plotki okażą się prawdą, Nvidia, no cóż, tak jak w tytule, jest w dupie. I prawdę mówiąc, za to wszystko, co działo się przez ostatnie lata, zieloni zasłużyli sobie bardziej niż emeryt na rentę. Miejmy nadzieję, że kubeł zimnej wody zda egzamin i Nvidia skupi się na tym, na czym powinna i nie mydli ludziom oczu technologiami AI. To na tyle w dzisiejszym Techniku. Pamiętajcie o subie na kanale i do usłyszenia.